Witam serdecznie, moim gościem Dariusz Bąba, Gold Team Meble Lorek.
Witam, dobry wieczór, hej.
Fantastyczne spotkanie w waszym wykonaniu. Derby Czeczewiny po raz kolejny nas emocjonowały, ale dzisiaj tak naprawdę Gold Team przeważał całe spotkanie i dość pewnie wygrał z Sylwią.
Tak, derby Czeczewiny dla Józka, trzeba to przyznać. Zagraliśmy świetne spotkanie, jak tydzień temu z Wiśniowskim, tam tak teraz, wszystko nam wychodziło i bardzo emocjonujący był mecz, fajnie, fajnie.
Widać, że Gold Team pomalutku się rozkręca. Nie zapeszajmy, bo jak czasem chwaliliśmy, to potem wychodziło coś odwrotnego. Ale ta dzisiaj gra, tak naprawdę to pokazaliście dominację nad tym rywalem z zamiedzy.
Tak, pokazaliśmy dominację, to widać było na boisku. No fajnie, fajnie, że tak wyszło.
Patrząc na statystyki, wielu zawodników dzisiaj asystowało, strzelało gole, także to jest ważne w kontekście drużyny, że nie ma tych takich pojedynczych indywidualności, a jednak wynik robi drużyna.
Tak, chciałem właśnie przed kamerą pochwalić drużynę, bo naprawdę świetnie zagrali, a szczególnie Kubę Dudka, bo nic nie grał do dzisiejszego meczu, a dzisiaj naprawdę super zagrał. No naprawdę super, super.
To sprecyzujmy tą odpowiedź. Nic nie grał tak, że w ogóle kiepsko się prezentował, czy w ogóle nie grał meczu jako nic?
Nie, kiepsko, kiepsko grał bardziej, nic mu nie wychodziło.
No to dobrze, że Kuba wrócił. Patrząc na tabelę, wpiszę później wyniki, to Gold Team będzie w czołówce. Jak na to patrzeć? Czy jest ta szansa, żeby Gold Team tą formę utrzymał do końca?
No, ja jako zawodnik Gold Teamu chciałbym, żeby ta forma się utrzymała. No, po dzisiejszym dniu mamy 3 punkty do przodu. Drużyny z tyłu tabeli stracili punkty. Lider Tylicz też stracił punkty. Także fajnie, fajnie idziemy do przodu, coraz bliżej pierwszego.
No właśnie, dzisiaj, tak jak wspomniałeś, drużyny straciły punkty. Jak teraz zrobić, aby utrzymać tą formę, która już została zbudowana, bo teraz jest czas świąteczny, okres przerwy. Co prawda dla was krótszy, bo gracie ten puchar, ale bądź co bądź święta robią swoje, jednak ten brzuszek, no pewnie u ciebie nie, ale może gdzieś komuś przybyć. Czy to też będzie jakoś tak, nie wiem, ciężko utrzymać tą formę?
Powiem tak, święta to są święta, tak? Spotykamy się z rodziną. Na pewno większość ludzi z naszej ekipy poświętuje. Nie no, będzie ciężko, ale chciałbym, żeby każdy wrócił na te tory, co jesteśmy teraz.
Dziękuję za wywiad.
Super, dziękuję bardzo.
I przy okazji wesołych świąt.
Wzajemnie. <laughs> Dziękuję.